Cześć, nazywam się Joanna Łukaszewicz-Bernady i witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku w dwudziestu jeden. Cześć, nazywam się Joanna Łukaszewicz-Bernady i witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu dwadzieścia jeden dni praktyki z Living Dance Form. Dzisiaj opowiem o mapowaniu ciała, o takich naszych małych wewnętrznych podróżach do różnych obszarów, do różnych rejonów naszego ciała. To, do czego dzisiaj bym Cię chciała zaprosić, to nie jest jakieś bardzo mapowanie ciała na zasadzie, że musimy przejść koniecznie od punktu A do punktu B i wszystkie zakamarki. Bardziej takie budowanie mapy świadomości naszego ciała. Poczucia tego, że oczywiście sobie zdajemy sprawę, że to całe ciało jest, mamy ręce, nogi, mamy nogi, brzuch, że jest pięta, że jest coś takiego jak nadgarstek, że jest coś takiego jak kość ogonowa, że jest coś takiego jak czubek nosa czy wierzchołek głowy, ale w naszej świadomości, w takiej świadomej mapie ciała często tych miejsc nie ma. To nie są miejsca, do których, jeśli nie bolą oczywiście z jakichś powodów, nie dostaniemy, nie wiem, cegłą w głowę, czy nas pięta właśnie nie boli od niewygodnych butów, to bardzo często nie myślimy o tych miejscach. Albo myślimy o nich bardzo przypadkowo. Nie zanurzamy się świadomością w ciało um, na porządku dziennym, kilka razy dziennie, a nawet jak się zanurzamy i dostajemy instrukcję przenieść uwagę do ciała, to trochę nie, nie wiemy, gdzie ją przenieść. I oczywiście miejsc, do których możemy przenieść, jest bardzo dużo i w ogóle poczucie ciała jako całości <laughs> jest też bardzo potrzebne i poczucie swojego oddechu. To nie zawsze musi być konkretne miejsce, gdzie musisz przenieść uwagę, gdy przenosisz uwagę do ciała. No ale dobrze jest, gdy już rzeczywiście pracujemy z ciałem, pracujemy z ruchem, tą mapę ciało, ciała mieć taką pogłębioną, bardziej odczutą, <laughs> gdy, gdy te miejsca odwiedzamy regularnie i są potrzebne między innymi po to, żeby je lepiej poznać, po to, że jak dłużej zostaniemy z jakimś miejscem w ciele, bo do tego Cię dzisiaj zapraszam, żeby przenosić uwagę po różnych miejscach w ciele, ale nie skakać z tą uwagą zbyt szybko, tylko jak już gdzieś jakieś miejsce się wybierze, to zostać dłużej. I wtedy możemy lepiej poznać to miejsce. Czasami coś zauważymy nowego, czasami odkryjemy jakąś potrzebę, która tam jest, jakąś tęsknotę, z którą potem będzie można coś zrobić. Czasami zauważymy jakiś dyskomfort. O, nie byłam tutaj, ale tam jest jakaś tam sztywność, ból, łaskotanie, może coś swędzi albo coś jest nierozciągnięte. No, różne rzeczy można odkryć i też coś będzie można z tym zrobić. Dlatego dzisiaj zapraszam do wędrówki po ciele, mapowaniu ciała i do takich małych wewnętrznych podróży. To, co proponuję też, to żeby wędrować po tym ciele i, i z otwartym umysłem, bez gotowych odpowiedzi, z taką ciekawością. Jak rzeczywiście taka mała ty, czy też mały ty, schodziłaby do tych miejsc, na przykład do kolana, po to, aby poczuć, jak tam jest, rozejrzeć się, poszukać, jaki ruch tamtędy przepływa, jaka energia tam jest, jak tą energię można na ruch przełożyć, albo jak można znaleźć ruch, który po prostu angażuje to miejsce. I trenując w ten sposób, powtarzając takie ćwiczenia, również budujemy nawyk w naszym umyśle takiego odwiedzania ciała, odwiedzania różnych zakamarków ciała, sprawdzania w ciągu dnia, co tam się dzieje. Tego też się nie da tak zbudować od razu. Po jakimś czasie, gdy, gdy tego typu praktyki stosujemy, to oczywiście nie musi być tylko taniec, tylko w ogóle pewnego rodzaju uważność dla ciała, rodzaj medytacji, rodzaj budowania świadomości ciała, czyli gdy się ruszam, to zwracam uwagę też, co to jest, co się dzieje. To ten nawyk się rzeczywiście buduje i na co dzień trochę lepiej siebie czujemy. Nawet jak nasz umysł zostanie czymś zawładnięty, porwany, to oczywiście mogą być ekstremalne rzeczy, gdzie, gdzie to ta świadomość ciała jest gdzieś tam pozostawiona z boku, ale w codziennych sytuacjach częściej zastanowimy się, czy jest nam wygodnie, czy ta pozycja to jest ta pozycja, w której chcę siedzieć, czy ja czegoś nie potrzebuję, czy może potrzebuję się przeciągnąć, przejść, nie wiem, pooddychać, odpocząć, czy cokolwiek jeszcze innego. Więc ten kontakt z ciałem naprawdę zwiększa się i też sprawia, że po prostu wygodniej możemy żyć. Tak więc przenieś uwagę do swojego ciała, do dowolnej części. Ja przeniosę swoją uwagę do bioder, do kości biodrowych, do całej miednicy i daj chwilę swojej uwadze, żeby tam się rozmościć. Tak jakby właśnie taka mała ty weszła tam, zaczęła się rozglądać, badać, jak tam jest i szukać ruchu, który tam chce się wydarzyć. To nie musi być, to nie zawsze ta część ciała powie, o ja się chcę tak poruszać. Po prostu przenosisz uwagę do danej części ciała, tak jak ja tutaj do bioder, i pozwalam, wędrując po tych biodrach, bo to nie jest jedno miejsce, to jest prawa kość biodrowa, lewa kość biodrowa, kość ogonowa, sama w sobie może być oddzielnym miejscem do eksploracji.
kość łonowa. I poruszam się wewnątrz bioder, wewnątrz miednicy, pozwalając poruszać się tym obszarom w trakcie, jak przenoszę tam uwagę i wędruję. I ten ruch się jakiś pojawia. To może być bardzo znany mi ruch, a może pojawić się jakiś trochę inny. Gdy badam, ruchy się zmieniają, jeśli na to pozwolę, ale też gdy się poruszam, uwaga wędruje po różnych, po całym tym obszarze, z którym właśnie pracuję. I zarówno to może iść właśnie w kierunku szukania ruchu, który tam chce się wydarzyć, który jest potrzebny, jakoś przyjemny albo ciekawi, coś zmienia, albo w ogóle ruch, który angażuje ten obszar ciała. I oczywiście mo-, on może się zmieniać, możesz przyspieszać, zwalniać, możesz zmieniać kierunki, zmieniać pozycję. Cały czas jestem w biodrach, w tej jednej części ciała. I teraz może przyjść takie zmęczenie uwagi, zrobi się jakoś niewygodnie albo się zmęczę trzymaniem uwagi w danym miejscu w ciele. I to jest taki moment, gdy możemy zejść głębiej, poszukać, czy tam głębiej jest jakaś inna warstwa ruchu, albo jakoś, jakaś jeszcze inna potrzeba. Co tam jest głębiej? Może trzeba pójść bardziej precyzyjnie do jakiegoś punktu w tym obszarze, albo odwrotnie, szerzej do całego obszaru. A może też być tak, że no, ta pozycja jest dosyć wygodna, ale, ale też powiedzmy, że coś się zmęczyło, że utrzymując uwagę na jakimś obszarze swojego ciała, reszta ciała jest w niewygodnej pozycji i już się zmęczyła. I to może być taki impuls do tego, żeby pozwolić reszcie ciała dołączyć. Bo jak zmienię pozycję, o, i na przykład teraz moja szyja się może trochę rozluźnić i tutaj ta część pleców trochę opaść, to dalej w tej pozycji mogę być uwagą w biodrach. Oczywiście reszcie ciała pozwalam dołączyć albo podążyć, albo zadbać o siebie, tak, że ja tutaj pracuję z biodrami, ale zmęczyły się barki, no to one też potrzebują jakoś zadbać o siebie. I jak już dasz sobie dłuższą chwilę na to, żeby być w jakimś obszarze ciała, no powiedzmy w tych biodrach, to wtedy przenieś uwagę gdzie indziej.
Na przykład do wnętrza głowy. Hmm. I też jak tam jest, co tam jest, jaki ruch się wydobywa, gdy przenoszę uwagę do wnętrza mojej głowy. Oczywiście dłużej, dłużej niż ja teraz. Albo jaki przenoszę uwagę do stóp, na przykład tylko do prawej stopy. Hmm. Albo tylko do lewej, albo do obu. I też schodzę tam, zanurzam się, sprawdzając, okej, co tam w tych moich stopach? Jaki tam ruch się może wydobyć, jaki ruch zaangażuje stopy. O, zaczynam czuć kości śródstopia, pięta, przecież są palce, jest środek stopy, wierzch stopy. A, a jeszcze wyżej trochę kostki. O, gdy przeniosę uwagę do kostek. I znowu jestem, skupiam tyle uwagi, ile jestem w stanie na danym obszarze ciała. Oczywiście część uwagi właśnie może zadbać o resztę ciała, ale jak nie jest niewygodnie, to pozwól sobie tam pobyć z tą częścią ciała, w której jesteś, z tym obszarem. Wyruszyć w taką małą podróż. Co tam jest? Jaka jest tam ciekawość? Co tam ciekawego? Co nowego? Dokąd mnie zabierze? Hmm. I tak wędruj po różnych częściach ciała. Nie musisz oczywiście odwiedzać, nawet jeśli rzeczywiście dasz każdej części ciała dużo więcej czasu niż tak z rozpędu by się dało, no to przejdziesz kilka, odwiedzisz kilka miejsc, ale daj sobie. Zawsze możesz zakończyć, daj sobie tę możliwość, daj sobie tę możliwość, żeby na przykład być dłużej w kolanach, pozwolić kolanom się poruszyć, odwiedzić tę przestrzeń, poczuć, trochę poznać, pozwolić im poeksperymentować, do jakiego ruchu cię kolana zabiorą, ale też w ruchu po prostu być świadomą, świadomym kolan, tego, że one są, że one się prostują, zginają, że mięśnie się angażują, że one się poruszają w przestrzeni, a reszta ciała może dołączyć. I właśnie tak. I pozwól sobie na więcej. Pozwól sobie wejść daną część ciała. Nie uciekaj za szybko. Jak nawet zauważysz, że masz ochotę uciec, zmęczyło cię, daj sobie jeszcze chwilę, czy możesz pogłębić to, czy jest coś głębiej, czy coś jest niewygodne, czy może, nie wiem, weszłam, weszłaś w jakieś specjalne tempo, ruch, który cię zmęczył i to wtedy zwróć uwagę na oddech i być może zmienisz tempo, może zwolnisz, a może właśnie przyspieszysz, może zmienisz pozycję. Poeksperymentuj. Dalej jeszcze przez chwilę utrzymując dłużej e, uwagę w danej części ciała. I na dzisiaj tyle. Bardzo Ci dziękuję za uwagę. Zachęcam i zapraszam do tego, żeby częściej odwiedzać różne miejsca w ciele, wyruszać na takie małe podróże, które mogą coś nowego przynieść. Tak jak się przynosi czasami z podróży wspomnienia, nowe widoki, kamyczki, patyczki, tak tutaj z tej podróży wewnątrz mapy ciała możesz przynieść jakieś refleksje, jakieś odkrycia, jakieś doświadczenie, trochę ruchu, trochę zmęczenia, trochę rozluźnienia, trochę być może czasami czegoś takiego niewiadomego. Coś się przyniosło, jakiś skarb być może, ale co to jest właściwie, to jeszcze nie wiem. I daj sobie na to czas i zachęcam do eksperymentowania i powracania do takich ćwiczeń. I jeśli Ci się oczywiście podobało, to zostaw komentarz, podziel się filmem, polub. Bardzo będę za to wdzięczna. I do zobaczenia następnym razem.